Szanowni mieszkańcy gminy Chrzanów, moi drodzy, z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia pragnę złożyć Wam serdeczne życzenia pełne ciepła, pokoju i rodzinnej bliskości. Niech ten wyjątkowy czas wypełni Wasze serca radością i nadzieją, a wspólne chwile z najbliższymi umocnią to, co najważniejsze – rodzinne więzi i przyjaźnie. Boże Narodzenie to czas refleksji, wdzięczności i patrzenia z ufnością w przyszłość. W mijającym roku wspólnie zrealizowaliśmy wiele ważnych inicjatyw i projektów, które umacniają naszą lokalną wspólnotę. Wasze zaangażowanie i współpraca są dla mnie największym wsparciem i motywacją do dalszej pracy na rzecz rozwoju naszej gminy. Jestem Wam za to ogromnie wdzięczny. W nadchodzącym roku życzę Wam przede wszystkim zdrowia, spokoju i spełnienia marzeń. Niech świąteczna radość i nadzieja towarzyszą Wam każdego dnia, przynosząc dobre chwile zarówno Wam, jak i naszej gminie. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku!
Święta Bożego Narodzenia to szczególny czas w roku, kiedy spędzamy czas w gronie najbliższych. To czas życzeń, dobrych słów, przebaczenia i życzliwości. W tym czasie cieszymy się świąteczną atmosferą, w tym zapachem i smakiem potraw świątecznych. W mieszkaniu migocze kolorowo ubrana choinka, a my czekamy na tradycyjną kolację wigilijną, która rozpoczyna ten okres szczególnie przez nas lubianych świąt. Boże Narodzenie to również czas refleksji i wspomnień osób bliskich, których już nie ma z nami, a z którymi dzieliliśmy się w przeszłości opłatkiem i wspólnymi życzeniami. W imieniu radnych Rady Miejskiej w Chrzanowie składam Państwu życzenia świąt pięknych, rodzinnych, pełnych radości we wspólnym przeżywaniu tego szczególnego czasu, ale również niepozbawionych spokojnej refleksji i nadziei na nowy, nadchodzący rok. Życzę Państwu, abyśmy tworzyli wspólnotę mieszkańców gminy Chrzanów, która żyje we wzajemnym poszanowaniu, życzliwości i zrozumieniu, cały czas rozwijając naszą lokalną ojczyznę. Pięknych, błogosławionych świąt i do siego roku.